A witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Witajcie po świętach, tutaj mam nadzieję, że każdy z was wypoczął. I w dzisiejszym odcinku, tak żeby sobie fajnie zwieńczyć koniec tego roku, przyjrzyjmy tutaj się różnym indykatorom i odpowiemy sobie na to pytanie, co w następnych dniach i tygodniach wydarzyć może się na naszym wykresie kryptowalutowym, bo musimy sobie powiedzieć jedno, że znowu faktycznie ta chciwość na rynkach jest siedemdziesiąt trzy punkty procentowe ze stu, no i praktycznie zrównało to się już z takim dużym poziomem chciwości na poziomie siedemdziesięciu czterech procent, który był w zeszłym tygodniu. W dalszym ciągu tutaj ta chciwość na rynkach jest tak naprawdę Solana, tak? czterdzieści sześć procent. Też ta dominacja Bitcoina spadła, tak, z pięćdziesięciu czterech na czterdzieści dziewięć procent, co przerodziło się właśnie w boom na niektórych altcoinach. Matic, bardzo lubię Matica. Niejednokrotnie mówiłem, że ją też tutaj bardzo skupuję i faktycznie fajnie, że tutaj ona wzrosty fajne osiągnęła. B S V, B S H, B N B, Astr. No i też oczywiście ta, ta nasza Solana, która jeżeli chodzi o przyrosty roczne, tutaj jest jedną z większych. Tak naprawdę to, co dzisiaj chciałem z wami poruszyć. Po pierwsze, chciałem wam tutaj przypomnieć o tym wskaźniku. On jest taki bardzo długoterminowy. Pokazuje on, na jakim etapie rynku opłaca się kupować nasze portfolio na Bitcoina, czy też na inne duże altcoiny, a na jakim etapie rynku opłaca się już te uprzednio kupione bitcoiny sprzedawać. No i teraz jesteśmy ogólnie na etapie, gdzie już według oczywiście tego wskaźnika, który jako tako zawsze działał, bo on tutaj widzicie ma dane od dwa tysiące piętnastego roku, kazał nam na szczycie hossy w dwa tysiące siedemnastym sprzedawać to za całe portfolio tutaj po trochu, nie? Tutaj za dziesięć, za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Potem tutaj myśmy się obkupili znowu na bessie też za całe portfolio i potem też sprzedaliśmy całe portfolio w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Chociaż też trzeba za-, zaznaczyć, że to już było tutaj w lutym dwudziestego pierwszego, gdzie tam wtedy Bitcoin był za sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Potem w tym listopadzie, kiedy Bitcoin osiągnął największe wartości, czyli tamte powiedzmy o dziesięć procent więcej, to już była taka strefa neutralna dla tego wskaźnika. Potem była bessa. Też warto wspomnieć, że na tej bessie do tego najmniejszego punktu, czyli tych czterdziestu procent, powiedzmy tej najlepszego kupna Bitcoina nie doszliśmy. No a teraz to już jesteśmy na właśnie momencie, gdzie za te dziesięć procent powinniśmy tego naszego Bitcoina sprzedać, jeżeli oczywiście się tak bardzo gramy, wiecie, long termowo, długoterminowo i jeżeli tej, tym wskaźnikiem byśmy się mieli sugerować, on jest bardzo fajny, inwestycyjny, pokazuje mniej więcej na jakim etapie rynku jesteśmy, co nie. Także ja go to tutaj lubię i faktycznie według niego gdzieś tutaj przedhalvingowo jesteśmy w tym miejscu, gdzie potem też były spadki, tak, co fajnie się właśnie nie łączy z tą dalszą taką moją teorią, o czym też chciałem wam przy-, jeszcze szybko przypomnieć, bo też mówię o tym często, że teraz jesteśmy na tym poziomie tej zero piątki na Fibonacci, nad tym poziomem czterdziestu dwóch tysięcy dwustu, gdzie zawsze przed halvingiem myśmy docierali, tak jak to było tutaj, tutaj, Oraz też tutaj, ale też zawsze przed halvingiem tego poziomu na świecach miesięcznych myśmy nie pobijali, tak? I tutaj właśnie zawsze były spadki i dopiero po halvingu ten poziom myśmy pobili tutaj, tak? Tak, tak samo spadki przedhalvingowe i dopiero po halvingu myśmy to pobili, także jest duża prawdopodobieństwa i szansa na, na to, że to jest fajny moment na shorta i ta świeca miesięczna zamknie się właśnie pod tą linią czterdziestu dwóch tysięcy dwustu. Zresztą sami widzicie, że tak naprawdę no jest to i duży opór, tak? Jakby już od dwóch tygodni jesteśmy tutaj w tym gdzieś przedziale i tak nie umiemy ruszyć się do przodu. No jak będzie, zobaczymy, sam jestem ciekawy. Zostało tak naprawdę jeszcze dosłownie tylko kilka dni i zaraz wszystko się okaże. Teraz mamy tak naprawdę końcówkę już tego naboru do areny tradingu. To jest taka nasza grupa zamknięta, gdzie tak naprawdę nabór robimy dosłownie parę razy w roku. Chcemy, żeby tam było kameralnie. Ostatni nabór myśmy robili gdzieś w czerwcu albo w lipcu, czyli pół roku temu. No i tutaj w tym linku na samej górze dołącz do areny tradingu. Musisz po prostu wypełnić ankietę, jak chcesz się zapisać, klikasz sobie, wypełnij tą całą ankietę i na końcu możesz tutaj umówić się na calla, gdzie tutaj już członek z naszej ekipy wszystko ci wytłumaczy, jaka jest cena, jak to wygląda, jakie są jeszcze benefity integracji na żywo, wszystko już jest w pakiecie. Umów się po prostu, nie? I sobie to sprawdź. I mówię to dlatego, bo już też niebawem ten nabór czwarty, czy tam trzeci w tym roku zamykamy. I teraz już zamykając ten jeden wykres, to tak naprawdę otwórzmy sobie kolejny, bo tego chyba jeszcze tutaj nie pokazywałem. To jest też taki bardzo fajny long-termowy wskaźnik, jeżeli chodzi o świece jednodniowe. I może zacznijmy od tego, bo ten wskaźnik pokazuje nam, no, jakie nastroje panują na rynku. No i faktycznie jest on fajny, da się z tego dużo wyczytać, na przykład przez długi, długi czas, przez półtora roku, od tego czerwca, tak, od tych spadków, gdzie wtedy tutaj był upadek Luny i spadliśmy do osiemnastu i pół tysiąca dolarów, była kapitulacja na rynku oznaczona kolorem białym. Tutaj ciągle, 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 tak samo jak to było tutaj, krótki czas podczas kowida i tutaj też krótki czas podczas po prostu bez w dwa tysiące osiemnastym, co nie? No i potem te kolory zmieniały się następująco. Ciemno-niebieski, jasno-niebieski. Teraz jest tak samo. Ciemno-niebieski, jasno-niebieski, co nie? Widzicie tutaj, tutaj, po którym przychodzi ciemnozielony i potem jasno-zielony. No i ogólnie rzecz biorąc, tak samo, tak? Tutaj ten nasz jasno-niebieski był gdzieś do tego momentu, do tego właśnie szczytu przedhalvingowego, od którego też zaczęły się jeszcze te spadki, co nie? Widzicie, o, przybliżę. Do tego gdzieś mniej więcej momentu był ten jasno-niebieski, o, tutaj, czyli praktycznie przy tym szczycie, dopiero potem tam zaczęły się znowu te spadki na kolejne pół roku aż do halvingu. Tak naprawdę no to mi wszystko pasuje, tak? Do tego scenariusza, o którym też mówiłem przed chwilą, żeby od tego też momentu mniej więcej gdzieś te spadki, taka korekta po tych dużych wzrostach, taka korekta przedhalvingowa się zaczęła. To też będzie pasowało tak naprawdę z tym, tak, że te najdłuższe takie stadium wzrostów, powiedzmy na miesięcznym market capie, to było około właśnie pięciu, sześciu miesięcy. Teraz jesteśmy gdzieś w takim tym kwadraciku, który właśnie też zwiastowałby w tym pierwszym kwartale dwudziestego czwartego roku jakąś tutaj korektę. Czy tak będzie? Oczywiście zobaczymy. Nie jestem pewien w stu procentach, ale wiecie, zawsze jeżeli chodzi o trading, trzeba to sobie wszystko wyważyć, jak bardzo te prawdopodobieństwo jest po naszej stronie i to połączyć z jakby procentowym kapitałem, który chcemy użyć w danego trade'a, oczywiście z dźwignią, tak? To wcale nie jest łatwe. Jakby nie wchodzimy, wiecie, w sto procent trade'a na shorta i potem a Łukasz, nie udało się, haha, konto wyzerowane. No to tak nie działa, tak? Trzeba sobie to wszystko właśnie wyliczyć i mega duża ilość osób tego po prostu nie rozumie. I nawet powiem więcej, ja tutaj na przykład mogę się mylić powiedzmy nawet większą ilość razy, powiedzmy nawet mogę się mylić w sześćdziesięciu pięciu procentach tych moich analiz, a i tak mogę wychodzić na plus z tego powodu, że na przykład jak sobie założę, że take profit mam ze stop lossem trzy do jednego, no to i tak jakby nawet, że procentowo ta moja skuteczność jest mniejsza od pięćdziesięciu procent i tak to mi pozwala wyjść na przykład na plus. No i generalnie tak jeszcze chciałem wam właśnie ten wskaźnik pokazać, bo on ostatnio dostał update'a i też zaczyna się nam pokazywać dwie rzeczy, gdzie jakby jest nasz taki potencjalny dołek bessy i gdzie jest ten top. Ten wskaźnik to liczy po tym P cycle, tak? Po tej liczbie P. I tak sprawdzałem, czy też jakby on przypadkiem nie nadpisuje, co nie? Tego, bo czasem są takie wskaźniki, że okej, niby tutaj idealnie trafił w top, ale jak się da replay, to tak naprawdę okaże się, że ten top dopiero pokazał się po pół roku, ale teraz go widzimy, bo żeby, wiecie, fajnie tam wyglądało, żeby się ludzie nabierali. Więc teraz sobie sprawdzimy, jak to działa w praktyce. Yy... O nie, o widzicie, od razu się pojawił tutaj top, był na sześćdziesięciu pięciu tysiącach dolarów. Zobaczymy sobie, jak będzie wyglądał on na tej hossie, co nie? Generalnie ciągle nam pokazywał, że tutaj mamy kupować, kupować, no tak na spocie oczywiście, co nie? Kupować, kupować, kupować. Ciągle jest to zielone, powiedzmy, tło, jakby, które to obtacza, czyli w skrócie ciągle dobrze jest, co nie? Też warto zaznaczyć to, że oprócz tutaj na przykład się zmieniło to z zielonego na czerwone, to też oznaczało taką, powiedzmy, bessę. Teraz to się nie zrobiło, ale też no ten wskaźnik miał update, więc nie wiem, czy coś się nie zmieniło ogólnie, ale jestem ciekawy, czy teraz pokaże on właśnie znowu ten top blisko faktycznego topa. To byłoby ciekawe. Jeżeli sobie chcecie wejść w trade'a bez ryzyka marnowania waszego własnego kapitału, to teraz na giełdzie Bybit macie tysiąc dolarów jakby za darmo totalnie. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale działa to tak, że wchodzicie w trade'a, jak przegracie, to tego w ogóle nic nie tracicie, a jak wygracie, to ten jakby procent od wygranej idzie do was już na konto. To jest, myślę, mega fajnym pomysłem, bo w ogóle na ten pierwszy trade nie musicie ryzykować waszego własnego kapitału. Działa to tak, że wpłacacie sto dolarów z jakiejkolwiek innej giełdy, może być w Bitcoinie, w Ethereum, może być w U S D T lub poprzez po prostu zwykłe doładowanie konta. Trzymacie je przez siedem dni. Musisz oczywiście być z tego mojego reflinka, który i tak daje ci mniejsze prowizje, większy cashback i ogólnie więcej oszczędzasz niż jakbyś się rejestrował bezpośrednio na giełdzie Bybit. I musisz też ukończyć tak zwane K Y C i odebrać airdropa na to zagranie. To jest ogólnie na czas ograniczony, także zobacz sobie to, bo myślę, że po prostu bardzo się opłaca, tym bardziej, że właśnie z moim reflinkiem tam ludziom się wydaje, że a zarejestruję się bezpośrednio na Bybicie, bo co tam mam mu, nie wiem, oddawać czy coś, pewnie mniej stracę, czy tam, no, pewnie mi się będzie bardziej opłacało, jak zrobię konto bezpośrednio na Bybicie. No a tak właśnie zupełnie nie jest, bo nie dość, że u mnie masz jeszcze mniejsze prowizje niż jakbyś płacił na Bybicie, chociaż już Bybit ma i tak bardzo małe, masz jeszcze dodatkowy cashback, u mnie masz jeszcze dodatkowy airdrop comiesięczny, masz dostęp do sekcji V I P na naszym Discordzie, gdzie te zagrania tych traderów naszych są naprawdę bardzo fajne. Żeby to ci udowodnić, tutaj teraz masz rezultaty V I P u nas na Discordzie, link też masz w opisie i tutaj ludzie się właśnie dzielą swoimi zagraniami na bazie tutaj właśnie traderów z tego działu V I P, który u nas jest. No i to się ludziom, kurczę, tutaj bardzo podoba. Także jak chcesz, tutaj również ten reflink z tego konta uprawnia cię do darmowego V I P-a na naszym Discordzie dożywotnio. Również darmowy dostęp do Akademii Kryptowalut, to są trzy tygodnie szkolenia, sto lekcji, quizów, live'y tradingowe od Sube, także też bardzo fajnie. No i to wszystko właśnie masz, jak założysz konto. Tutaj masz, masz wszystkie linki. A te konkretne linki cztery są, jeżeli chodzi o odebranie tego tysiąca dolarów na zagranie na Bitcoina, Ethereum, X R P i tak dalej, i tak dalej. Wchodzisz sobie w tą stronę, tutaj klikasz albo long, albo short. Ciągle jest, jest jeszcze ta pula nagród do wzięcia, także możesz sobie to odebrać. Ale dobra, idąc dalej, no to bardzo ciekawą również kwestią jest to, że jeżeli chodzi o rynek S P pięćset, który teraz notabene miał swoje A T H, zawsze, ale to zawsze gdzieś powiedzmy od połowy do końca tego powiedzmy tutaj tego kwadracika, który oznacza tą akumulację Bitcoina, pobijaliśmy te all-time high na S P pięćset, no i ten wykres już jest ogólnie sprzed dwóch tygodni i teraz akurat właśnie to pobiliśmy, tak? Tutaj nawet miałem zaznaczone jeszcze styczeń, teraz to przesunąłem na grudzień, bo jednak to był grudzień. Ale chciałem wam to właśnie porównać, że ten Bitcoin Bull, czyli ta hossa, charakteryzuje się tym, że też S P pięćset samo idzie w górę, w górę, w górę, tutaj tak samo w górę, tutaj tak samo w górę. To ta akumulacja jest taka, wiecie, no góra, dół, góra, dół, tutaj też był jakiś większy spadek, ale zawsze pod koniec gdzieś tam pobijamy te nasze A T H, które było tutaj, tutaj i tutaj. To jest bardzo fajne. No i znowu też możemy jakby świadczyć o tym, że tu jeszcze zostało nam dziesięć miesięcy do tego powiedzmy prawowitego, tak, takiego już bull runa na Bitcoinie, gdzie tam będzie wszystko szło, wiecie, to the moon. To jest gdzieś tam właśnie w październiku dwudziestego czwartego roku będzie taki ten największy roczny powiedzmy moment, kiedy tam wszystko będzie szło do góry. Oczywiście zważając na tą cykliczność, tego mamy jeszcze dziesięć miesięcy, no więc ciągle tutaj możemy się przygotować na te duże wzrosty, które prawdopodobnie nadejdą. Oczywiście nie na pewno, ale jest to też prawdopodobne. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, to tak naprawdę mamy tutaj bardzo podobną rzecz. Tutaj mamy stare A T H, teraz znowu zostało one pobite, a jak to porównać jakby z tymi A T H na Bitcoinie, które tutaj właśnie mamy te kreseczki, które pokazują A T H na Bitcoin, kiedy to zostały jakby ciągle te nowe levele osiągane na Bitcoinie. No bo tak, to są jakby coraz, widzicie, wyższe szczyty, wyższe szczyty, a to tutaj to jest jakby nasze stare A T H na Bitcoinie, tak, te gdzie było w listopadzie dwudziestego pierwszego roku, tutaj też było ten jakby taki najwyższy szczyt i tak dalej. I to, co mam na myśli, to to, że od pobicia A T H na Dow Jonesie do jakby tego A T H na Bitcoinie, które było tutaj, które było tutaj, to właśnie to zajmowało około siedemnastu miesięcy, czasem krócej, czasem dłużej, ale ogólnie chodzi, że właśnie to jest te mniej więcej półtora roku. Z tego by wynikało, że gdzieś w tej drugiej połowie tego dwudziestego piątego roku powinno tutaj być też te A T H, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, co tutaj również trochę tutaj się faktycznie pokrywa z tą naszą analizą. Także pamiętajcie, słuchajcie, o tym, że według tej tutaj analizy, którą się kierujemy, widzicie jakby to, co ja. Ja bym sobie tego shorta zaryzykował dosłownie na kilka dni do pierwszego stycznia, bo jest duża szansa na to, że zamkniemy się poniżej tego levela zero pięć na Fibonacci, czyli pod tą linią czterdziestu dwóch tysięcy dwustu trzydziestu pięciu dolarów na Bitcoinie i być może są to po prostu łatwe pieniądze do wygrania. Oczywiście, czy to jest pewnik? Oczywiście to nie jest pewnik, aczkolwiek trzeba sobie brać pod, pod uwagę te prawdopodobieństwo. Idąc dalej, teraz już faktycznie powiedzmy sobie, oddalając trochę ten wykres, spójrzmy sobie, jak kształtowały się te podwyżki stóp procentowych w zgodzie z rynkiem. Bo widzimy, że faktycznie potem, jak już teraz jesteśmy już na tym etapie, kiedy rynek przez kilka miesięcy tak naprawdę jest ta pauza tych podwyżek stóp procentowych, one już nie są wzrastane, to widzimy, że przy wzroście podwyżek rynek też rósł, aczkolwiek przy spadku tych podwyżek, co jest trochę takie powiedzmy, no dziwne, tak? To ten rynek zaliczył tu jakieś faktycznie spadki. Spadliśmy tutaj, tutaj też spadliśmy przy spadku podwyżek, no i być może tutaj również coś nam się szykuje. Czy tak będzie teraz? Nie wiem, ale pokazuję wam właśnie to, co tutaj zobaczyłem. I też oczywiście, jak tego kanału tu jeszcze nie subskrybujesz, no to polecam to zrobić teraz. Tam na dole masz przycisk, możesz go kliknąć. Tak naprawdę to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za uwagę i cześć. Dołącz do naszego największego w Polsce Discorda. Otrzymasz wiele normalnie płatnych narzędzi za darmo, w tym Hyblocka do badania likwidacji, którego często pokazuję w filmach w zakładce Likwidacje Chat. Znajdziesz też dostęp do najważniejszych dat ekonomicznych w zakładce Ważne daty, które pomogą Ci podjąć przed aktualnie ważnym wydarzeniem decyzję, w którą stronę grać. Również najważniejsze poradniki i edukacje oraz wiele zagrań naszych traderów Marsza i Subę. W zakładce Efekty V I P znajdziesz ich efekty. Nasza sekcja V I P również jest darmowa. Dołącz teraz, link masz w opisie z fioletową emotką kółeczka.